Siemaneczko, moi widzowie, jestem TheBrixMaster, mamy już nowy rok. Ja chciałem dzisiaj wam nagrać Paydaya. W ogóle życzę wam najwspanialszych i najszczęśliwszych świąt. I myślę, że możemy już sobie zagrać w Paydaya. Przejdźmy do rzeczy. O, proszę bardzo, errora dostaliśmy. Tak, poczekajcie. Mam nadzieję, że filmik wam się spodoba i dacie łapkę w górę na Sylwestra. Chciałabym już dobić do 20 subów. Dobra, o, mamy. Może się połączymy? Jest szansa. Jest, proszę bardzo. Powiedziałem, że no trochę smutno, żeby na moim YouTubie nic nie było. Na właśnie 2016 nagrywam w 2016 roku. Więc bardzo fajnie. Już ludzie mają jeszcze streamy. Wiecie co, bo ja będę robił streama. No, nie za niedługo, ale no. O. Ale no już blisko do robienia streama. Dobra, jestem ready. Dlaczego by nie? Sobie i idziemy. Dobra, tutaj, a dobra, otwarte. My jesteśmy Wolfem. Czekaj, dobra. Ja mówię do siebie, nie? No trochę jestem taki, można powiedzieć, głupi. Ale dobra, przejdźmy też do rzeczy. Weźmiemy sobie tego zakładnika. Nie mam skilla ogólnie za bardzo w Paydayu. Jeżeli znowu widzicie zlagowany, wiecie, obraz, to przepraszam, to jest po prostu program. Trzeba mu wybaczyć. Ale oczywiście będę miał nowy sprzęt, więc będzie coraz lepiej i to coraz lepiej. Chodź tutaj. Tutaj, chodź, ej, tutaj. Tutaj, chodź. Dobra, siadaj, jeżeli już nie chcesz, dobra. Ile? Jeszcze i tak tutaj dużo nic nie zrobiłem, ale dobra, zaraz to postrzelamy, bo już mi się nudzi. Widać, że tu... O, dobra, już naprawiam. Ale mu zrobiliśmy. Ogólnie zbieram sobie na tłumik do mojej broni. Dobra, kartę rzuciliśmy przez przypadek. No naprawdę przez przypadek. Łoło. Ale ładny headshot, naprawdę, bardzo ładny. U, tutaj jest kamera. A zrobimy sobie tak, a co?
Właśnie sprawdzimy sobie już kamery. Wchodzą nam dachem, więc już mogę się zaopatrzyć na dach. O nie, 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 nie lubię go. Nie wiem jak wy. Ale dobra, już idziemy na dach, bo jak widzieliście, na dachu mamy niespodziankę. No i jak tutaj, dostał w krtań. Nie bardzo niemiła sprawa. Czekaj. Jest! O, ale ładnie dostał. Ostatnią. Dobra, jeszcze niech tamten nie męczy, ja już to naprawię. O! To sobie tylko dotknął. I już było. Ma speeda, tak jak mój kolega ma tego, że szybko może uleczać. Tutaj jeszcze jest. Wiedziałem. Widać, że mamy do czynienia z 80 levelem. Dobra, jakiś kolejny gracz dołączył. O, dobra, poczekajcie. Dobra, gramy. 10. poziom. Tak? 10, 10. Ja już mam 48. Też bardzo fajnie. Właśnie, nie dotrzymałem słowa z tą Fifą. Wiecie co? Już niedługo będę nagrywał tą Fifę. Tylko nie wiem, co wam nagrać, bo zawsze mogę karierę i zawsze mogę coś innego, tak? No to nie wiem, albo B anime, albo me, tak? Czy jak to tam? Dobra, już naprawię. A dobra, już naprawię. Kasę już 3000 zebraliśmy. Tutaj może jeszcze sobie możemy zebrać. Dobrze, że nie jedzie działko, bo działko jest naprawdę wkurzające. Nie będę oszukiwał. Będzie z CS-em trochę przerwa, bo właśnie z tym kolejny ktoś weszedł. O dobra, pomożemy mu. Nie no, 80 poziom to jest dla mnie ważne. Gościu ma minigana. Ty, gościu jest dobry, naprawdę. Jaki ma poziom? 57. Czy ja też mogę mieć minigana? Tylko chyba to jest od traw broń, nie, to modyfikacje są. Dobra. Czyli ja się po prostu napiszemy im, że 15 S. O, słyszałem.
Help, Ninja.
O, dobra.
Pomożemy mu. Nawet było słychać go. Po co ja strzeliłem to trzy razy? Może że sobie ammo wyrównać. Ale bardzo, bardzo fajne to jest to. O, upgrade'ujemy sobie, żeby było szybciej. Oj, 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 oj. No i fajnie, że mam 2016, się bardzo cieszę, ale no też bardzo smucę, bo ten rok też był bardzo fajny według mnie. Zacząłem w tym roku moją przygodę z YouTube i nigdy tego nie zapomnę. 2015. 2015 RIP. Tak można tak powiedzieć. Ale nic nie mam do tego roku, bardzo fajny był według mnie. No dobra, przejdźmy do rozgrywki, no bo przecież chyba na tym się chyba najbardziej skupiamy. On restartuje drilla, to ja się zajmę tym. I bardzo dobrze, że o tym pomyślałem, bo już wchodzili. Dobra, aha, o, ostatni. Dobra. Nie, że mam coś do policjantów, ale ta gra na tym polega. Wiecie co, policja jest dla mnie bardzo fajna. Najbardziej to lubię ich M4, oczywiście mówię o CS-ie. Nie o prawdziwym policjantach. Znaczy do nich też nic nie mam, nie? Ale dobra, nagrywamy dalej. Nie gadałem tu o policji, bo nowy rok mamy i policja też. Znaczy niektórzy tu mają wolny, to też fajnie spędzają czas z rodziną i to jest bardzo najważniejsze chyba. Poczekaj. Dobra. Poczekajcie, bo tam mamy już kolejnych. Po prostu z CS-a się urwali. <laughs> Nie no, to było takie... O nie, padło. Kurde. Kurde, kurde, jeszcze raz kurde. Tamto z minigunem wyleciał. O. Zostawili drilla, pomogli mi we trójkę. To było niezłe, naprawdę. Bardzo fajna zagrywka, czy jak to można powiedzieć. Czekajcie, postawimy sobie apteczkę tam, żeby nam też nie zabrali oni. Znaczy, policja chyba może zabierać, ale nie jestem pewien. Dobra. Już się uleczymy. Myślę, że ktoś też z tej apteczki skorzysta. O, ładnie, ładnie dostał. Poczekajcie i teraz wychyl się. Dobra. Tamten się uleczył, tak? Tak. Nie ma już.
U, mamy złoto. Ło, tutaj coś już mamy. Mamy z czymś dobrym do czynienia. Bardzo dobry bym nawet powiedział. Słuchajcie, jeżeli mnie nie słuchać, mówcie. Ja wszystko będę rozważał i tak dalej, i tak dalej. Przepraszam za chwilę przerwy. Ale wszystko będę rozważał, mówcie, co wam tutaj nie pasuje, co tutaj pasuje wam. O nie, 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 nie. O nie, aha, no dobra. No już obici taser, proszę bardzo. Spokojnie, ziomek, zaraz ci pomogę. Mamy golda, fajnie. Znaczy go... <gasps> O nie, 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 nie. Fuck, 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 fuck. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. O, szybko. Dobra. Jeszcze nie wezmę te załadunki, ja już też sobie załaduję. Oj. Dobrze, poszło. No, sorry za tego kalfa. Dobra, uciekamy. Dobra. O, a widzieliście to? Zobaczcie. Kurde, gdzie to teraz, jak sobie teraz to zrobić? Bo się dzieje, a, może tutaj. Tak, widzicie tutaj kartę? O, dobra, escape. Nie dun, tylko run.
Dobra, uciekliśmy. Bardzo fajnie. Jest, świetnie. I zapłacę. Chciałem sobie bardzo tłumik do mojego AK kupić. Chyba że będę miał na Desert Eagle'a. Czy jakoś tam tutaj. To są inne nazwy niż w Counter-Strike'u. Uuu, ładna sumka nawet wpadła. I mam nadzieję, że wbijemy już dzisiaj ten 50. poziom. Mam taką najszczerszą nadzieję. Dobra, jest pick card, dobra. Weźmiemy sobie lewą. Mam szczęście w lewych. Ale może teraz się zmienić to szczęście. Ja nie mówię, że nie. I hajsik. Bardzo fajnie. 20 tysięcy. Wiecie co, to za to można sobie fajną rzecz nawet kupić. A dobra, idziemy sobie do inventory. O, mam 409, ale spoko, jesteśmy blisko. Modyfiki weapon. Jeszcze jeden sobie zagramy i myślę, że to dzisiaj będzie na tyle. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, mówcie, piszcie. Dobra. U, zabrakło nam tylko trochę do tego, dobra. Zobaczcie, jakie są bronie. M-ki są. No, to chciałbym mieć, albo. O, to jest ten chyba mniejszy koło. A nie, to jest ten sam. Dobra, ja już jestem gotowy w sumie. A właśnie, skillsy są, skillsy. O właśnie, weźmy sobie tutaj trochę. Polecam bardzo Paydaya. Bardzo fajna gra. Set. Co by tutaj ulepszyć? Powiem jedno. To jest fajne. Ale strasznie drogie. Mastermind. Weźmy sobie coś chyba na niego. Albo na Technicala. Co wy na to? Nie mamy tyle hajsu. Ale powiem wam, że na, nie wiem, na coś bym się naprawdę skusił. Albo na jakąś maskę w sumie. Maskę. Dlaczego by nie? Tutaj są jakieś World Armor. Ale wiecie co? Chyba sobie kupimy tego World Armora. I nie wiem, czy już sobie nie założymy. A nie, to głupio wygląda. Nie, że coś mam do maski, ale po prostu nie podoba mi się wygląd. Ale mamy jeszcze inne fajne, na przykład Pirate Skull. Też bardzo fajne. Jak będziemy wyglądać? O, to nawet fajne bym powiedział. Ale community chyba weźmiemy sobie Hockey Hat.
Wiecie co? Zostawimy sobie przy tej naszej. Dobra. Ja jestem gotowy. O, odeszedł. Dostał kika. Ja też chyba dostanę kika. No, dostanę kika. No dobra, nic, to na tyle w tym odcinku. I myślę, że wam się filmik bardzo spodobał. To na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia i cześć!